Nie zawsze życie trzeba brać na serio. Jakiś czas temu Kacper i Kamil chcieli trochę zaszaleć z fryzurą. Lubimy głupie pomysły, więc zaszaleliśmy bardzo. Nie dość, że Kacper i Kamil będą musieli ostrzyc się sami nawzajem, to o ich losie zdecyduje jeszcze koło fortuny. Proste zadanie. Jak u każdego fryzjera, najpierw trzeba klientowi umyć głowę.
O, proszę bardzo. Czekaj, jeszcze peleryna. Peleryny się zakłada przed czy po? <laughs> A ci cieplejszą?
Git.
To, prawda?
To.
No tu żel do depilacji.
Łatwiej jest, jak ten kran sobie położysz jednak.
No może. Drugi będzie miał prościej, już będzie nauczony. Czy jak swojej dziewczynie nigdy nie myłem głowy, to może być w tym momencie zazdrosna?
Ja nic nie powiem.
3 days later.
Najdłuższe mycie głowy w historii barbershopu.
Ale za to jakie? No nie, nie, daleko mamy, daleko mamy. Dobrze. O, zapraszam.
To tak nie działa, ale spróbujmy.
Tu powinna być... O, tak. No połóż się, połóż, połóż się, rozluźnij się.
Nie napluj tylko na mnie, proszę.
Mam nadzieję, że też używałeś tego czarnego, bo ja użyłem jakiegoś czarnego. Oj, tu widzę, czekaj.
Ładnie pachniał?
No tak ładnie pachnie, ładnie, całkiem ładnie.
No to nic się nie bój.
O, trochę wody masz wokół. No czekaj, zaraz temu zaradzimy.
To mównij. Jakby mi ktoś czołgiem po szyi przejechał.
O, 50 zł.
Naciskamy w środeczku.
O tak.
Tak właśnie najpierw. No i działa. W drugą stronę. Może. Czy za kulis można jakąś pomoc? Zawsze mi się to kleiło. A przynajmniej fryzjer tak robi.
Mówię ci, ślinisz palce.
To jest dobry, dobry, dobry pomysł.
No jednak.
Że do siebie?
<laughs> Zawsze, a nie pokażę ci. Zawsze jak siedzę tutaj i widzę tylko przód, to nie widzę, co się z tyłu dzieje. Nie uciska.
Nie, jak się siny zrobię, to będziesz widział.
Dobra, trzy paski na skroni.
No czymś by to trzeba wyciąć, no samo się nie wytnie.
No właśnie, no właśnie. To jest uniwersalne wszystko? Wszystko pasuje do wszystkiego? 6 mm.
Mało odważnie.
Poczekaj, poczekaj. <laughs> Trzy paski na skroni. <laughs> Jak wygląda Adidas? Wiem, jak wygląda. Adidas tak wygląda.
Nie chcesz tu nic zepsuć.
Oglądałeś taki kiedyś film z Zackiem Efronem? Miał tak fajnie wyciętą brodę. A się nie robi przecież.
Tak, staramy się nie pluć na klienta.
Krzywo, ale na skroni jednej, czy na skroni dwóch skronia się odmienia? Nie, są skronie.
Nie no, na jednej stronie.
Na jednej.
Drugą sobie zostaw na kolejne wyzwanie.
Zostałem. Jezu, ale się zestresował chłopak, jeju.
Czyń swoją powinność. Gotowy?
Gotowy.
No to kręcisz.
No to będziemy bracia Abibas.
Sobie zrobimy na prawej. No?
Dobra, nie patrzę, dawaj.
Finta.
Ulala. Ładnie ci w tych paskach.
Ja, to tak. Mamy to.
Skroni dwóch, skronia się odmienia? Nie, na jednej.
Nie no, na jednej stronie.
No, tak mi się będzie podobało.
Czekaj, czekaj, to był jakiś taki sprytny trik. Czekaj, to było tak. Na bok.
I do przodu?
Ja nie bez powodu do stażystów chodziłem, ci już mówię, muszę sobie taki pasek pamięci, ja nie pamiętam jak się nazywa, ale tak kojarzę, pasek pamięci sobie zrobić na środku głowy, tak wzdłuż głowy.
To gdzie to? Paluchami, pyk.
Widzieliś na TikToku, jak dziewczyny sobie tak biorą kitkę, grzywkę i tak tną i potem im wychodzi takie śmieszne coś?
Właśnie ci to robię.
No wiem. Grałeś kiedyś w Tekkena piątkę? Był tam taki koleś, Paul się nazywał.
No.
Miał taką fryzurę do góry, tą idealną, równiutką. Pamiętasz go?
Tak.
No.
To będziesz wyglądał lepiej.
Mów mi Paul.
Ale powiem ci za bardzo... O, czekaj, widzę ten pasek pamięci. Mam go. Tu już byłem. O, tu jeszcze.
Wiesz, jakby ci to powiedzieć? Mniejszym grzebieniem byłoby łatwiej.
Sprawdzam! No, to jakby mnie nie było, a byłem. Ty, no tak... Wygląda nieźle. Ale ci się do ucha nasypało, powiem ci. No to wcześniej już może miałeś. Ulala!
Panowie, łatwo już było. Gramy dalej?
No pewnie.
To jest na garnka, cyk.
Ja w międzyczasie tutaj z obowiązku reporterskiego, jak się czujesz?
Komfortowo, pewne ręce fryzjera, więc czuję, że jestem oddany po prostu pod opiekę profesjonalisty.
Zdecydowanie łatwiej jest pod włos.
Boki fresh, kreska fresh.
Widać na twarzy niekrytą satysfakcję.
Czy 3 mm to będzie przesada?
Zobaczmy, co z tego wyjdzie. No, masz tylko jedno cięcie.
Przepraszam.
O Jezu. Z tego już nie ma odwrotu.
Jest nieźle.
Weź mi też właśnie ładną grzyweczkę.
Ja myślę, że to tu włoski zostawiłeś jeszcze. <laughs> Naprawdę?
Nieźle. A od góry można zobaczyć? A trochę nie. O, bardzo ładnie. Podoba mi się. O to chodziło właśnie.
Muszę zobaczyć tą technikę.
No, także dzień w sumie jak co dzień. Normalna fryzurka, długa, taka jaka lubię, także
Mam nadzieję, że po dzisiaj to mnie zatrudnią.
10. No i trafiła na dwóch.
Powiem ci, jakby tak tą prawą stronę ci dorównać, to nie wyglądasz najgorzej.
Wzajemnie. Szukałem od dawna jakiegoś dobrego fryzjera i pewnego razu patrzę, patrzę, patrzę. Warsztat fryzur męskich. Nazwa ciekawa, intrygująca. Przyszedłem, przywitał mnie bardzo młody chłopak z uśmiechem na twarzy, z radością i już atmosfera dla mnie w tym miejscu była wspaniała. Jestem bardzo zadowolony z tego, jak tutaj to wszystko wyszło i mam nadzieję, że wrócę tutaj niebawem. Temu salonowi oczywiście wystawiam 5 gwiazdek. Tyle się tylko da, tyle wystawiam. Jestem bardzo zadowolony z obsługi, bardzo zadowolony z wizyty. Dziękuję i na pewno wrócę tutaj niebawem.
Od dawna chciałem udać się do fryzjera, niestety zawsze chciała mnie mama. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że jest dobrą fryzjerką. Chciałem się wybrać po prostu do kogoś, kto nie ma o tym zielonego pojęcia. No i niestety, ale znów trafiłem na profesjonalistów. Moment, w którym tylko maszynka dotknęła mojej głowy, gdy ręka fryzjera spoczęła na moim barku, nogę oparł na krześle, od razu wiedziałem, że jestem w dobrym miejscu. Dziękuję, chętnie bym tu wrócił.
Mamy nadzieję, że ostatnie kilka minut dostarczyło Wam wystarczająco dużo rozrywki i motywacji do tego, żeby spróbować zrobić coś dziwnego samemu. A jeżeli chcielibyście przeżyć przygodę na fotelu, możecie do nas napisać. Załatwimy to Wam.